A teraz pokażę Wam, jak zatańczyć taniec ludowy, który nazywa się krzyżok. Jest to połączenie tańca chodzonego, podobnego do poloneza, z oberkiem. Należy ustawić dzieci w trójkach po obwodzie koła. Osoba stojąca w środku to zawsze jest partner, czyli chłopczyk. Na zewnątrz stoją dziewczynki. Ponumerujmy od razu dziewczynki i powiedzmy im, że ta na zewnątrz koła jest jedynką, w środku koła jest dwójką. Na początek idziemy w pierwszej części utworu chodzonego, tak jak polonez. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Przypomnijmy dzieciom o akcencie z wydłużonym krokiem na raz, tak? Jak się zmienia melodia? Polonez zamienia się w oberka. I uwaga, jedynki zaczynają przebiegać pod bramką między dwójką a chłopakiem, czyli dwójka i chłopak podnoszą rączkę do góry, jedynka przebiega pod bramką, chłopiec musi się obrócić, nie puszczając dziewczynki, wrócić na swoje miejsce. Następnie jedynka unosi rękę, robi bramkę, a przechodzi dwójka i chłopczyk za nią. Dalej. Następny utwór nazywa się Lasiali. Jest w okręgu i musimy od razu też podzielić dzieci na jedynki i dwójki. Więc najlepiej, żeby dzieci odliczyły. Raz,
Dwa. Raz, dwa.
Raz. To w początku muzyki robimy tak, jakbyśmy niosły coś na tacy. Chleb, czy prezent naszej mamie, czy coś innego. I robimy cztery małe kroczki do przodu. Raz, dwa, trzy. I na koniec się kłaniamy. Cztery i do tyłu cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz obracamy się za prawym ramieniem w prawo. I idziemy, nie, tylko, tylko do boku. Delfina do boku. Idziemy cztery kroki w bok. Raz, dwa, trzy, cztery.
I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery.
Po kole.
Agnieszka, po... Raz, dwa, trzy, cztery.
Kłaniamy się.
Muzyka nam wszystko będzie podpowiadała. I z powrotem do koła. Raz, dwa, trzy, cztery. Znowu za prawym bokiem. Tak? I cały czas za prawym ramionkiem się od, odwracamy. Idziemy cztery do przodu, cztery do tyłu i tak dalej, i tak dalej. I uwaga! Kiedy nastąpi zmiana muzyki, jedynki odwracają się do dwójek, dwójki odwracają się do jedynek, tak? Dwójki. Ja mam raz, dwójka do mnie, tak. I uwaga, na początku jest takie chlap, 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 tak jakby deszczyk padał, to chlap, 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 jak kotek łapkami. Rysujemy duże, piękne serce, tak? Najlepiej jak ręce się nam łączą i rysujemy wspólnie naszymi dłońmi serduszko. I na drugie chlap, chlap, chlap przechodzimy do kolejnej osoby. Przechodzimy. Jedynki przechodzą na zewnątrz koła, dwójki środkiem. Zmieniamy miejsce. I znowu chlap, chlap, chlap i witamy się serduszkiem pięknym, tak? I znowu chlap, chlap, chlap i witamy się pięknym serduszkiem. Spróbujemy.
Lašeliai, lašeliai barbena į langą, barbena į stogą, lyja lietus. Lašeliai, lašeliai krenta į delną, kaip juos atskirti, ar jie turi vardus?
Odwracamy się.
Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, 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 kiauras dangus. Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, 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 kiauras dangus.
I kołysanie.
Lašeliai, lašeliai, o aš kiaurą dieną sėdžiu namie ir žiūriu į juos. Visi jie vienodi, visi jie skirtingi. Lašeliai, lašeliai, kuo jums vardu? Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, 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 kiauras dangus. Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, kapt, kiauras dangus. Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, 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 kiauras dangus. Kapt, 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 lyja lietus. Kapt, kapt, kiauras dangus. Kapt, kapt, kiauras dangus.
I rysujemy piękne serce razem. Brawo. Dziękuję bardzo. Taniec Stań ze mną w koło. Myślę, że większość z Was zna, ale dobrze będzie przypomnieć sobie ten taniec. Ustawiamy dzieci w parach po obwodzie koła. Nas jest trochę mało, więc trudno będzie to pokazać, ale myślę, że sobie świetnie poradzicie. Stajemy w parach, biorąc się za ręce. Prawa ręka do prawej, lewa do lewej. Stoimy do siebie bokiem, tak żebyśmy mogły spokojnie po obwodzie koła się poruszać. I biegniemy, unosząc nóżki, kolanka wysoko. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Stań ze mną w koło, będzie nam wesoło. Stop. I teraz tutaj będzie tak. Dwa kroczki do przodu, tu, pu, tu w miejscu. Dwa kroczki do tyłu, tu, pu, tu.
Dwa do przodu, tupu, tup. Dwa do tyłu, tupu, tup. I tu teraz odwracamy się twarzą do siebie i mówimy tak. Podam ci rękę prawą i osoba, która stoi w środku koła, przechodzi do kolejnej osoby i wita się z kolejną osobą lewą ręką. A my stoimy.
Tamtą stronę, ja? Tamtą.
A tobie podam lewą. I przy, to y, niby tam jest osoba, a tobie podam lewą. Przechodzi do trzeciej i mówi, a z tobą będę dalej tańcować. I jest zmiana par. No musicie wziąć. Myślę, że wystarczy, prawda? Bo czas umyka. Ostatni na dzisiaj. Ostatnia zabawa ruchowa przy muzyce to będą pszczółki naprzeciwko dzieci i tłumaczy im, że pszczółka frunąc wpadła do miodu. No jak wpadła do miodu, to oblepiła się cała tym miodem i było jej bardzo trudno z tego miodu wyjść. Więc najpierw musi oczyścić swoje jedno skrzydełko z miodu, zrzucić ten miód. Drugie skrzydełko zrzuca miód. I tak po kolei zrzuca, zrzuca. Potem musi wyciągnąć nóżki z miodu, więc ciężko nogę ciągnie do góry, opuszcza. Drugą nogę ciągnie ciężko do góry, opuszcza. I tak, zrzucając ten miód ze skrzydełek i wyciągając nóżki z miodu, pozbywa się złych emocji i tej złej energii. Uspokaja się i wraca do domu uspokojone, szczęśliwe. Włączamy muzykę.
A teraz czułka oczyszczamy. I talię. Już tylko resztki miodu. I odfruwamy! Super, dziękuję Wam bardzo, dziewczyny. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Jeśli chciałybyście